Całe Siedlce są tutaj z nami. I ci, którzy jeszcze studiują i pracują, a w szczególności te dziesięć tysięcy, które wyjeżdża dzień w dzień do Warszawy, do pracy za chlebem, bo w Siedlcach nie ma pracy, a jeszcze muszą utrzymywać tych darmozjadów, którzy siedzą w tym budynku tutaj za nami. No i powiedziałem im tak, spokojnie, w całych Siedlcach tylko my. A dzisiaj widzę nas tutaj dziesiątki, setki, powiem więcej, tysiące Siedlczan chcą decydować sami o własnych sprawach, chcą patrzeć ręce na, na ręce władzy.
Żeby nas wybić tutaj, tak, żeby mieli więcej kasy do swojego budżetu. Jak tak można nie, nie szanować tych biednych, starych kobiet, tych matek, tych, co was wychowała? Ludzie, opamiętajcie się, przyjdzie na was czas. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jestem bardzo niemile zdziwiony. Szanowni Państwo, jestem bardzo niemile zdziwiony, że do tak licznie zebranego społeczeństwa Siedlec nie wystąpił pan prezydent. Pan prezydent nas olewa. A może mu się znudziło być prezydentem? Może warto podjąć uchwałę, czy jakieś spotkanie, czy coś i odwołać pana prezydenta.
sześćdziesiąt lat żyję w tym mieście i uważam, że doczekałam się czasów demokracji, gdzie na nią marzyli, oczekiwali moi dziadkowie, siedlczanie, rodzice. I dzisiaj w kraju demokratycznym nie mamy zapewnioną niepodległość. Nie możemy być podlegli od osób, które chcą dla nas źle.
Nie możemy być zależni. W kraju niezależnym być zależnym od osób, które patrzą, wiedzą, są pewni, co jest dla mnie lepsze, a co nie. Ja chcę powiedzieć, że jeszcze Polska nie zginęła, póki wybór mamy, a mamy.
My pogłosujemy, co? Kto z Państwa jest za tym, żeby uchylono uchwałę dwudziestego szóstego? O właśnie, przegłosowaliśmy. Głos mieszkańców jest decydujący.
Sąda! Zmień swój głos! Zmień swój głos! Zmień swój głos!
Proszę Państwa, Rada Miasta odrzuciła naszą propozycję odnośnie zmiany uchwały. Potraktowali nas jak śmieci. Proszę Państwa, teraz nie możemy się już zatrzymać, bo oni i tak nam już tego nie wybaczą. Musimy odwołać tą władzę i zapraszam wszystkich do zbierania podpisów pod referendum. Referendum! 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 Referendum!
Chciałem powiedzieć z przykrością, że Rada Miasta nie wprowadziła w ogóle do porządku dziennego projektu uchwały uchylającej poprzednią uchwałę. To nie znaczy, że nikt nie myśli o sprawie. Na dzień dzisiejszy ta sprawa się dalej nie będzie mogła toczyć. Każdy z nas w swoim osobistym podejściu będzie prowadził kolejne roztropne lub mniej roztropne działania. Ja chciałem Państwu podziękować za, za te poparcie, za to działanie. Ja sądzę, że ono będzie procentowało. Przekonany jestem, że, pod, że głosowali za tym ci, którzy podpisali, czyli ja, Zbigniew Piwoński, Adam Bobryk, yy, kolega Czerzyk Sta- Sylwester i Marek Kordecki. Tak sądzę, bo to cztery osoby głosowały za.
Urzędu. Sprawa będzie dalej rozpatrywana. Sprawa jest w toku. Nowa ustawa wchodzi pierwszego lipca. Za siedem miesięcy. Mamy nadzieję, że zmieni się ta ustawa. Ustawa ust, od pierwszego lipca za siedem miesięcy. Rada Miasta, te kwoty, które są, one się nie utrzymają. Czy metoda będzie ta sama, nie wiemy. Dajcie kilka korzystać. Tu jest partia, nowa partia prawicy, chce zebrać głosy, może zbierać. Ale zapewniam was, że radni w waszym interesie pochylą się nad waszymi podpisami i nad waszą godnością.